W sercu Krakowa, gdzie wąskie uliczki przecinają się z historią, mieszkała niezwykła kotka o imieniu Lusia. Dla większości przechodniów była tylko jednym z wielu kotów przemykających po bruku Starego Miasta, ale dla rodziny Kowalskich stanowiła prawdziwy skarb. Zofia i Wojtek przygarnęli ją podczas wyjątkowo mroźnej zimy, gdy znaleźli ją całkiem malutką, skuloną pod ich bramą. Od pierwszych dni w nowym domu Lusia wykazywała niezwykłą inteligencję. Nauczyła się otwierać drzwi, wspinać się na najwyższe półki, nie strącając przy tym ani jednego przedmiotu, a nawet przynosić małe rzeczy Emilii, dziesięcioletniej córce Kowalskich. Jej złotobrązowe oczy zdawały się rozumieć każde wypowiedziane słowo, a delikatne łapki poruszały się z gracją baletnicy. Życie rodziny Kowalskich toczyło się spokojnym rytmem w ich przytulnym domu na przedmieściach Krakowa. Emilia spędzała popołudnia, odrabiając lekcje przy kuchennym stole, podczas gdy Lusia siedziała obok niej, czasami delikatnie trącając jej rękę, jakby chciała sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Zofia, nauczycielka w pobliskiej szkole, często mówiła, że Lusia ma w sobie więcej mądrości niż niejeden człowiek. Wszystko zmieniło się pewnego jesiennego wieczoru. Lusia, zwykle spokojna i domowa, zaczęła wykazywać dziwne zachowanie. Najpierw były to tylko małe zmiany, dłuższe wpatrywanie się w okno, nasłuchiwanie odgłosów z zewnątrz, nerwowe krzątanie się po domu w nocy. Zofia zauważyła, że kotka często siada przy drzwiach wejściowych i wydaje ciche, błagalne dźwięki, prosząc o wypuszczenie. Początkowo rodzina nie przywiązywała do tego większej wagi. W końcu koty są znane ze swoich ekscentrycznych zachowań. Jednak gdy Lusia zaczęła znikać na całe noce, powracając dopiero o świcie, zmęczona i często z mokrym od rosy futrem, ich niepokój wzrósł. Szczególnie martwiła się Emilia, która nie mogła zrozumieć, dlaczego jej najlepsza przyjaciółka nagle stała się tak odległa. Pewnego ranka, gdy Emilia wyszła do ogrodu, znalazła w trawie małą, czerwoną wstążkę. Nie należała do nikogo z rodziny, ale była starannie złożona, jakby ktoś specjalnie ją tam zostawił. Tego samego dnia zauważyła, że Lusia zachowuje się jeszcze bardziej nietypowo. Siedziała przy oknie kuchennym, wpatrując się w punkt za ogrodzeniem z intensywnością, jakiej nigdy wcześniej u niej nie widziała. Sąsiedzi zaczęli szeptać. Pani Nowak, która mieszkała po drugiej stronie ulicy, twierdziła, że widziała Lusię skradającą się po dachach w środku nocy.
Pan Mazurek, emerytowany listonosz, przysięgał, że słyszał dziwne dźwięki dobiegające z opuszczonego domu na końcu ulicy, a wraz z nimi miauczenie, które mogło należeć do Lusi. Zofia i Wojtek próbowali zachować spokój, ale coraz trudniej było im ignorować dziwne wydarzenia, szczególnie gdy zaczęli znajdować małe ślady łap na parapetach i tajemnicze zadrapania na tylnych drzwiach. Lusia zdawała się być coraz bardziej niespokojna, jakby chciała im coś przekazać, ale nie potrafiła znaleźć sposobu. Emilia, która zawsze miała szczególną więź z Lusią, zaczęła prowadzić dziennik jej zachowań. Zauważyła, że kotka zawsze znikała o tej samej porze, tuż po zmroku, i wracała przed pierwszymi promieniami słońca. Czasami przynosiła ze sobą dziwne zapachy, których dziewczynka nie potrafiła zidentyfikować, a jej zwykle nieskazitelne futerko nosiło ślady, jakby przeciskała się przez wąskie przejścia. Jeśli ta historia cię zainteresowała, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i dać lajka. Napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Jedziemy dalej. Tej nocy Emilia nie mogła zasnąć. Przez szparę w zasłonach wpadało blade światło księżyca, rzucając fantastyczne cienie na ściany jej pokoju. Wsłuchiwała się w ciszę domu, czekając na charakterystyczny dźwięk kociej klapki. Znak, że Lusia znów wymyka się na swoją tajemniczą wyprawę. Dziewczynka postanowiła, że tym razem nie pozwoli, by zagadka pozostała nierozwiązana. Zegar na wieży kościelnej wybił dziesiątą, gdy usłyszała to, na co czekała. Cichy szmer, delikatne kroki na parapecie, a potem znajomy dźwięk kociej klapki. Emilia zerwała się z łóżka i podbiegła do okna. Zdążyła jeszcze dostrzec smugę złoto-brązowego futra przemykającą przez ogród. Szybko narzuciła na siebie ciepłą kurtkę, wsunęła stopy w buty i najciszej jak potrafiła wymknęła się z domu. Noc była chłodna, a w powietrzu unosił się zapach nadchodzącej zimy. Emilia dostrzegła Lusię skradającą się wzdłuż ogrodzenia. Kotka poruszała się z niezwykłą precyzją, jakby dokładnie wiedziała, dokąd zmierza. Dziewczynka starała się zachować bezpieczną odległość, jednocześnie nie tracąc jej z oczu. Przeszły tak kilka ulic, zagłębiając się w mniej znaną część dzielnicy. W pewnym momencie Lusia zatrzymała się gwałtownie i obróciła głowę. Emilia zamarła za rogiem budynku, wstrzymując oddech. Przez chwilę wydawało jej się, że została zauważona, ale kotka po krótkiej chwili ruszyła dalej.
Skręciły w wąską uliczkę, gdzie stare kamienice rzucały długie cienie w świetle nielicznych latarni. To, co wydarzyło się później, całkowicie zaskoczyło Emilię. Lusia podeszła do niewielkiego otworu w murze jednej z kamienic i zniknęła w nim. Dziewczynka czekała, ale kotka nie wychodziła. Po kilku minutach zebrała w sobie odwagę i podeszła bliżej. Z otworu dobiegały ciche dźwięki, których nie potrafiła zidentyfikować. Następnego dnia w szkole Emilia nie mogła się skupić na lekcjach. Jej myśli ciągle wracały do tajemniczego miejsca, które odkryła. W czasie przerwy usłyszała rozmowę starszych uczniów o dziwnych odgłosach dochodzących nocami z opuszczonej kamienicy przy ulicy Lipowej. To była ta sama ulica, na której wczoraj śledziła Lusię. Po powrocie do domu zauważyła, że coś się zmieniło. Lusia siedziała przy swojej misce, ale nie jadła. Zamiast tego wydawała się niespokojnie nasłuchiwać. Jej uszy poruszały się przy najmniejszym szmerze, a ogon nerwowo uderzał o podłogę. Kiedy Zofia wróciła z pracy, również zauważyła dziwne zachowanie kotki. Może powinniśmy zabrać ją do weterynarza? Zasugerowała mama, głaszcząc Lusię po grzbiecie. Ale kotka wyglądała na zdrową, tylko zaniepokojoną. Jakby próbowała przekazać im jakąś ważną wiadomość, której nie potrafili zrozumieć. Wieczorem, gdy rodzina zasiadła do kolacji, w telewizji leciały lokalne wiadomości. Emilia prawie zakrztusiła się zupą, gdy usłyszała reporterkę mówiącą o tajemniczych zdarzeniach w ich dzielnicy. Podobno w ostatnich tygodniach kilku mieszkańców zgłosiło dziwne nocne odgłosy i niewyjaśnione ślady w okolicy starej kamienicy przy Lipowej. Lusia, która zwykle ignorowała telewizor, tym razem siedziała przed nim jak zahipnotyzowana. Jej oczy były szeroko otwarte, a uszy nastawione. Gdy w reportażu pokazano zdjęcie kamienicy, kotka podeszła do ekranu i delikatnie dotknęła go łapką. Emilia poczuła, jak przechodzi ją dreszcz. To nie mógł być przypadek. Kolejny dzień przyniósł nowe niespodzianki. Emilia obudziła się wcześnie rano, słysząc jakieś zamieszanie w kuchni. Gdy zeszła na dół, zobaczyła Lusię siedzącą przy drzwiach tarasowych, a obok niej małą, przemoczoną chusteczkę. Nie była to zwykła chusteczka, miała wyhaftowane inicjały A N i ślady czegoś, co wyglądało jak plamy z mleka.
Zofia przyglądała się znalezisku z konsternacją. To niemożliwe, powiedziała cicho, biorąc chusteczkę do ręki. Te inicjały przypominają mi coś. Wojtek, który właśnie wszedł do kuchni, również wydawał się zaintrygowany. Rodzice wymienili znaczące spojrzenia, ale nic nie powiedzieli, co jeszcze bardziej zaciekawiło Emilię. W szkole dziewczynka nie mogła przestać myśleć o tajemniczej chusteczce. Podczas przerwy obiadowej podsłuchała rozmowę woźnej z nauczycielką historii. Mówiły o starej kamienicy przy Lipowej, tej samej, do której poprzedniej nocy zakradła się Lusia. Podobno przed laty należała do znanej krakowskiej rodziny Nowakowskich, słynącej z prowadzenia sierocińca dla dzieci. Po powrocie do domu Emilia zauważyła, że Lusia znowu zachowuje się dziwnie. Kotka krążyła między oknem a drzwiami, wydając ciche, naglące miałknięcia. W pewnym momencie przyniosła w zębach stary parasol Zofii i położyła go przy drzwiach. Deszcz za oknem przybierał na sile, a niebo stawało się coraz ciemniejsze. Mamo, zapytała Emilia podczas kolacji, czy znałaś kiedyś kogoś o inicjałach A N? Zofia zamarła z widelcem w połowie drogi do ust. Po chwili odłożyła sztućce i westchnęła głęboko. Anna Nowakowska, powiedziała cicho. Prowadziła sierociniec w tamtej starej kamienicy. Byłam tam wolontariuszką, zanim, zanim placówkę zamknięto. Tego wieczoru Emilia dowiedziała się historii, która sprawiła, że wszystkie dziwne wydarzenia ostatnich dni zaczęły układać się w całość. Anna Nowakowska nie tylko prowadziła sierociniec, była znaną w okolicy opiekunką porzuconych zwierząt. W piwnicy kamienicy urządziła małe schronisko, gdzie przyjmowała bezdomne koty i psy. Miejscowi nazywali ją Aniołem z Lipowej. Lusia, która do tej pory drzemała na parapecie, nagle ożywiła się i podeszła do Zofii, kładąc łapkę na jej kolanach. W jej oczach było coś błagalnego, jakby próbowała przekazać jakąś pilną wiadomość. Zofia pogłaskała ją delikatnie, ale kotka była wyraźnie niespokojna. Co się stało z panią Nowakowską? Zapytała Emilia. Jej mama zawahała się przez chwilę. Nikt dokładnie nie wie. Pewnego dnia po prostu zniknęła. Sierociniec przejęło państwo. Dzieci rozdzielono do innych placówek, a zwierzęta? Cóż, niektórym udało się znaleźć nowe domy. Wieczorem, gdy Emilia szykowała się do snu, usłyszała dziwny dźwięk dobiegający z ogrodu. Brzmiał jak cichy płacz, ale nie ludzki, bardziej jak kwilenie małego zwierzęcia. Gdy podeszła do okna, zobaczyła Lusię siedzącą na środku trawnika. Obok niej leżało coś małego, zawiniętego w kolejną chusteczkę.
Dziewczynka wybiegła na zewnątrz, nie zważając na padający deszcz. To, co zobaczyła, sprawiło, że jej serce zabiło mocniej. W zawiniątku leżał malutki, drżący kotek, nie większy niż jej dłoń. Lusia patrzyła na nią znacząco, jakby mówiła, teraz rozumiesz? Mały kotek znaleziony przez Lusię został otulony w ciepły koc i nakarmiony. Zofia, która zawsze miała w domu zapas mleka dla kociąt, zadbała o niego z wprawą doświadczonej opiekunki. Emilia nie mogła przestać myśleć o związku między zachowaniem Lusi a historią starej kamienicy przy Lipowej. Następnego dnia, sobota, przyniosła ze sobą możliwość dokładniejszego zbadania sprawy. Wojtek, zaintrygowany całą sytuacją, postanowił pomóc córce w rozwiązaniu zagadki. Razem udali się do miejskiej biblioteki, gdzie w archiwach lokalnej gazety szukali informacji o Annie Nowakowskiej i jej sierocińcu. To, co odkryli, było fascynujące. Anna Nowakowska nie tylko prowadziła sierociniec, była prawdziwą legendą w społeczności. Artykuły z lat dziewięćdziesiątych opisywały ją jako strażniczkę zapomnianych dusz. Opiekowała się nie tylko dziećmi, ale i zwierzętami, wierząc, że wzajemna troska ma uzdrawiającą moc. W piwnicy kamienicy stworzyła przytulisko dla bezdomnych zwierząt, które często stawały się najlepszymi przyjaciółmi jej podopiecznych. Podczas gdy Wojtek przeglądał stare dokumenty, Emilia zauważyła coś interesującego. Na jednym ze zdjęć w tle widać było małą kotę łudząco podobną do Lusi. Podpis pod fotografią głosił Anna Nowakowska z wychowankami i Stella, kotka, która przyprowadza bezdomne zwierzęta do przytuliska. Tato, spójrz! Wykrzyknęła Emilia, pokazując zdjęcie. Ta kotka, czy to możliwe, że Lusia jest jej potomkiem? Wojtek przyjrzał się fotografii z niedowierzaniem. Podobieństwo było uderzające. Te same złoto-brązowe oczy, charakterystyczne znaczenie na czole, nawet sposób, w jaki kotka siedziała, był identyczny jak u Lusi. Gdy wrócili do domu, zastali Zofię w stanie lekkiego poruszenia. Podczas ich nieobecności przyszła pani Nowak, sąsiadka, z nieoczekiwaną informacją. Podobno w nocy widziała światła w oknach starej kamienicy przy Lipowej. To niemożliwe, twierdziła. Przecież budynek jest opuszczony od lat, ale przysięgam, że widziałam też cień osoby poruszającej się na górnym piętrze. Lusia, która do tej pory spokojnie opiekowała się znalezionym kociakiem, nagle stała się niespokojna. Podeszła do drzwi i zaczęła je drapać z niezwykłą determinacją. Zofia otworzyła je, a kotka natychmiast wybiegła do ogrodu, ale nie oddaliła się jak zwykle. Zamiast tego usiadła na środku trawnika i patrzyła na nich wyczekująco.
Ona chce, żebyśmy za nią poszli, powiedziała Emilia z przekonaniem. Rodzice wymienili zaniepokojone spojrzenia, ale wiedzieli, że ich córka ma rację. Lusia nigdy wcześniej nie zachowywała się w ten sposób. To musiało być coś ważnego. Zapadał zmrok, gdy cała rodzina, prowadzona przez Lusię, ruszyła w kierunku ulicy Lipowej. Kotka poruszała się zdecydowanie, co jakiś czas oglądając się, by upewnić się, że za nią podążają. Gdy dotarli pod starą kamienicę, zatrzymała się przy małym, ukrytym wejściu od strony ogrodu. To, co zobaczyli, przekraczało ich najśmielsze oczekiwania. W piwnicy oświetlonej kilkoma starymi lampami znajdowało się prowizoryczne schronienie. Na prowizorycznych posłaniach leżało kilka kotów i mały pies. Wszystkie wyglądały na zadbane, mimo że wyraźnie potrzebowały pomocy weterynarza. A w kącie, na starym fotelu siedziała drobna postać otulona w znoszony sweter. Postać w fotelu drgnęła na dźwięk ich kroków. W słabym świetle lamp zobaczyli twarz starszej kobiety, zmęczoną, ale z oczami pełnymi życia i determinacji. Zofia natychmiast ją rozpoznała. Pani Anno, wyszeptała z niedowierzaniem. Anna Nowakowska, bo to rzeczywiście była ona, uśmiechnęła się delikatnie. Wiedziałam, że w końcu przyjdziecie, powiedziała cicho, głaszcząc Lusię, która natychmiast wskoczyła jej na kolana. Ta mała bohaterka to córka mojej ukochanej Stelli. Poznałam ją od razu, gdy zobaczyłam w okolicy. Ma te same oczy i to samo wielkie serce. Emilia rozejrzała się po pomieszczeniu. Wszędzie były ślady troskliwej opieki, czyste miski z wodą i jedzeniem, prowizoryczne, ale ciepłe legowiska, a nawet małe zabawki dla zwierząt. Ale dlaczego? Dlaczego się pani ukrywa? Zapytała dziewczynka. Anna westchnęła głęboko, a jej twarz przybrała wyraz głębokiego smutku. Czasami system nie rozumie tego, co najważniejsze, zaczęła. Kiedy zamknięto sierociniec, próbowali zlikwidować też przytulisko. Nie mogłam na to pozwolić. Te zwierzęta, one były rodziną dla wielu dzieci, niektóre z nich nie miały nikogo innego. Zofia podeszła bliżej, kucając przy fotelu. Pamiętam, powiedziała ze łzami w oczach. Pamiętam, jak Marek, ten nieśmiały chłopiec, po raz pierwszy się uśmiechnął, gdy Stella przyniosła mu małego kotka. I jak Ania przestała się jąkać, gdy opiekowała się chorym szczeniakiem. Dokładnie, pokiwała głową Anna. A teraz historia się powtarza. Lusia, córka Stelli, kontynuuje jej dzieło.
Znajduje potrzebujące zwierzęta i przyprowadza je tutaj, ale sama nie dam rady dłużej prowadzić tego miejsca. Jestem już zbyt zmęczona. Wojtek, który do tej pory stał z boku, analizując sytuację, odezwał się spokojnym głosem. Nie musi pani robić tego sama. Możemy pomóc. Trzeba tylko zrobić to oficjalnie, zgodnie z prawem. Anna potrząsnęła głową. Próbowałam, ale przepisy, biurokracja. Kto da pozwolenie starszej kobiecie bez środków na prowadzenie schroniska? My, odpowiedziała stanowczo Zofia. Całą rodziną mamy dom, ogród. Możemy zacząć od małego punktu adopcyjnego. A pani doświadczenie jest bezcenne. Razem możemy stworzyć coś wspaniałego. Lusia, jakby rozumiejąc wagę tej rozmowy, przeskakiwała między Anną a rodziną Kowalskich, mrucząc głośno. W jej oczach błyszczała ta sama determinacja, którą wszyscy znali ze zdjęć jej matki, Stelli. Jest jeszcze coś, dodała Anna, sięgając do kieszeni swetra. Wyciągnęła pożółkłą kopertę. To list od Stelli, to znaczy list, który napisałam w jej imieniu do jej przyszłego potomka. Wiedziałam, że pewnego dnia któryś z jej potomków będzie kontynuował jej misję. I oto jest Lusia. Drżącymi rękami Anna otworzyła kopertę i zaczęła czytać. Drogi strażniku serc, jeśli czytasz ten list, oznacza to, że odziedziczyłeś nie tylko moją krew, ale przede wszystkim moje powołanie. Być może zastanawiasz się, dlaczego zostałeś wybrany do tej misji. Odpowiedź jest prosta, because twoje serce wie, co jest właściwe. Emilia spojrzała na Lusię, która siedziała wyprostowana, jakby rozumiała każde słowo. Anna kontynuowała. W tym mieście jest wiele zagubionych dusz, zarówno ludzkich, jak i zwierzęcych. Czasami potrzebują one tylko małej iskry nadziei, by odnaleźć swoją drogę. Ty jesteś tą iskrą. Zofia otarła łzę spływającą po policzku. To niesamowite, wyszeptała. Lusia naprawdę jest taka jak Stella. Nie tylko znajduje potrzebujące zwierzęta, ale też ludzi, którzy mogą im pomóc. W tym momencie do piwnicy wpadł promień wschodzącego słońca, oświetlając wszystkie kąty pomieszczenia. W jego świetle zobaczyli, że ściany były pokryte zdjęciami, setkami fotografii dzieci z ich czworonożnymi przyjaciółmi. Pod każdym zdjęciem był krótki opis, data, imiona, czasem krótka notatka o tym, jak zwierzę zmieniło czyjeś życie. To moja księga cudów, wyjaśniła Anna. Każde zdjęcie to historia uratowanej duszy. Niektóre z tych dzieci są dziś dorosłe, mają własne rodziny. Czasem przychodzą tu w nocy, zostawiają jedzenie i koce. Wiedzą, że to miejsce wciąż żyje.
Wojtek wstał zdecydowanie. Nie możemy pozwolić, żeby ta historia się skończyła. Musimy działać. Wyciągnął telefon i zaczął robić zdjęcia pomieszczenia. Z tymi dowodami pójdę do urzędu miasta. Pokażemy im, że to miejsce ma znaczenie, że zmienia życie. W ciągu następnych tygodni wydarzyło się coś niezwykłego. Historia Anny, Stelli i Lusi trafiła do lokalnych mediów. Mieszkańcy Krakowa, poruszeni opowieścią o międzypokoleniowej misji ratowania zwierząt, zaczęli się organizować. Powstało Stowarzyszenie Strażnicy Serc, którego celem było kontynuowanie dzieła Anny Nowakowskiej. Stara kamienica przy Lipowej przeszła gruntowny remont. W miejscu dawnego sierocińca powstało nowoczesne Centrum Pomocy Zwierzętom, gdzie oprócz podstawowej opieki weterynaryjnej prowadzono też zajęcia terapeutyczne dla dzieci. Anna, teraz już oficjalnie zatrudniona jako konsultantka, dzieliła się swoim doświadczeniem z młodymi wolontariuszami. Lusia stała się maskotką centrum. Jej zdjęcie witało odwiedzających w recepcji, a historia jej rodziny, matki Stelli i jej niezwykłej misji była opowiadana każdemu nowemu wolontariuszowi. Co najważniejsze, jej przykład zainspirował innych do działania. Coraz więcej osób zaczęło zwracać uwagę na bezdomne zwierzęta w swojej okolicy. Pewnego wieczoru, gdy Emilia siedziała w ogrodzie z Lusią, zauważyła, że kotka przygląda się czemuś w oddali. W jej oczach odbijało się zachodzące słońce, nadając im ten sam złoty blask, który miała jej matka na starych fotografiach. „Wiesz co, Lusiu?” szepnęła dziewczynka. „Myślę, że właśnie o to chodziło w liście Stelli. Nie tylko o ratowanie zwierząt, ale o przypominanie ludziom, że wszyscy jesteśmy połączeni w łańcuchu dobra. Koniec historii. Drodzy słuchacze, mamy nadzieję, że historia Lusi i jej niezwykłej rodzinnej misji poruszyła wasze serca. Przygotowaliśmy dla was specjalną playlistę z podobnie wzruszającymi opowieściami. Znajdziecie ją klikając w link po lewej stronie. Jeśli historia wam się spodobała, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i dać łapkę w górę. Codziennie przynosimy wam wyjątkowe historie, które pokazują złożoność życia i piękno dobroci. Czekamy na wasze komentarze.